Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie. Jaresek. <laughs> Nad jeziorem jesteśmy. Przyszliśmy sobie tu pospacerować, posprzątać troszkę. Grzybów na pewno nie będę już nie ma <laughs> zbierał, bo nie ma. Nie mam koszyka ani tam jakichś tych wiaderek. To sobie mam po prostu, o, torbę mam, worek, już jest tu butelka plastikowa jedna. No i tak sobie będziemy chodzić <laughs> i zbierać. Także witam Was jeszcze raz serdecznie. Tu sobie po tym pięknym jeziorze pospacerujemy. Tu może po boku troszkę pójdziemy. Potem jak będziemy wracać, to pójdziemy tą drogą z powrotem. Będziemy sobie, o właśnie takie rzeczy. Takie rzeczy będziemy sobie zbierać. Rękawiczkę. A dobra, to już bez tej rękawiczki. <laughs> Sobie tu jest pojemnik, to zaraz od razu pójdę do pojemnika, to wrzucę. O, no i takie śmieciuchy będziemy sobie pojedyncze po prostu zbierać. O, co to jest jakiś napój birowaty. <laughs> Dobra, ja idę do tego pojemnika tam. Wyrzucę to i schodzę na dół tutaj. Pochodzimy troszkę, zobaczymy, jak to wygląda. Zobaczcie, w jakiej jestem dole. Nie ma wody, chyba robią ten brzeg z drugiej strony tam. A zobaczcie, tam motorówą ktoś zapierdziela. <laughs> No fajnie. A tam wędkarze na łodziach koło przepompowni. Teraz chyba płotka. Chyba płotka bierze. A co tu mamy? Jakiś foliok. Weźmiemy tego folioka. O! No tu takie. Sobie coś jadło. Z czegoś to jest, a nie wiem z czego. To weźmiemy i tu jest jeszcze. O, zaczyna coś padać, bo teraz ta pogoda jakaś taka. To na pewno nie jest po wędkarzach. Zobaczcie. No nic. Wysypiemy to ptaszkom. Może ptaszki. Co to jest w ogóle? Patrzcie. Co to jest? <laughs> Jakaś kukurydza, ale to nie jest kukurydza. Jakieś takie dziwne. Dobra. To bierzemy do wora. Pakujemy. Idziemy do góry. Zaczyna coś padać. <laughs> Ale się rozpadało troszkę, wam powiem. Tam widzę jakiś śmieciuch. A tu wyciągam z tych krzaków. Ares, chodź tu. Ares, tu jest. Patrzcie, jak tu jest zarośnięte to wszystko. Jak ja to mam wejść? No nic, tu jest jeszcze butla, butla. Tam butla. Dobra, to ja to wyciągnę i potem się widzimy. <laughs> Jestem w środku. <laughs> W tych trzcinach, zobaczcie. Masakra. O! Kurde. Jakoś damy radę chyba. Powyciągać te flaszki. Ale to zaś tych flaszek jest tyle, że ciężko potem to będzie nosić. Trzeba do pierwszego pojemnika iść jak najszybciej i to wyrzucić. To na razie tu wyrzucam tam na brzeg. Wody nie ma, to tu można wejść. Teraz. Ojej. Tu jest jeszcze jest pucha. O. Wyrzucimy tą puchę. <laughs> Ale masakra, powiem wam. Czy jeszcze coś jest, czy nie ma? O, jeszcze tu coś jest. Patrz. O. Tu jest oczywiście szkło. A jak ja mam to wyciągnąć? To w piachu leży. Musimy znaleźć szyjkę tu może. Tu jest patyk. Spróbujemy to podkopać. I jak to jest głęboko zakopane. O, puściło. Dobra. Wyrzucamy to tam. Patrzcie. O! Chyba nie za daleko wrzuciłem. Tu jeszcze coś jest. A, dobra. To wyrzucimy. Teraz wiecie, już nie ma tych trzcin takich gęstych. Tutaj, tak jak mówiłem, będę mógł sobie wejść do tych trzcin. O! Dobra, ja wyłączę komórę na razie. A, bo muszę tam głębiej jeszcze troszkę wejść. No to patrzcie. Teraz sobie zobaczcie. Tu są te krzaki, znaczy trzciny. Tak. Już się to muszę podnieść. Dobra. I to jest to. Taki kawałek. Widzicie. Tu taki kawałek. Tak ktoś idzie, to powie, no na brzegach czysto. Dbają, no to wszystko jest okej, no nie? Jest czyściutko. No to zobaczcie ile. To jest jakieś, nie wiem, 6-7 metrów kwadratowych, 8, 10, no niech będzie. <laughs> No to teraz muszę to pochować. To zobaczcie, ile tego powyciągałem.
No, może jakbym się przyjrzał bardziej, tylko zaczyna padać, a jeszcze chcę przynajmniej jedno miejsce takie zrobić. Takie mniejsze po prostu, żeby to posprzątać. Zobaczcie, ile jest w tych krzakach. Tak jak wam mówiłem. W tych trzcinach tu to jest szok po prostu. Zobaczcie, ile tego jest. Dobra, ładujemy, bo pada deszcz. A tu sobie reklamówka wisi na drzewku. A co tam w reklamówce jest? O, śmieci. <laughs> Dobrze, że powiem wam, na drzewku to przynajmniej od razu to wsadzę i do wyrzucenia. A nie jest takie rozwalone. Powiem wam, jakie to już jest ciężkie. Ale chcę dojść tam do tego pojemnika tam i tam to wyrzucić. Po prostu i na dzisiaj będzie starczy, bo ja nie mam przeciwdeszczowej, no ale zanim tam dojdziemy, jeszcze jedno jakieś stanowisko, chyba że mi się tak zapełni, <laughs> że po prostu już będę miał dość. Także no zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Idziemy dalej. Ares będzie coraz bardziej mokry. Aresek, gdzie idziemy? Gdzie idziemy? Gdzie idziemy? Gdzie idziemy? Ares. <laughs> Dobra, ale jest fajnie, cichutko, nawet jak deszcz pada. Nie jest tak mocno nie pada, ale wiecie, może zmoczyć <laughs> i to dokładnie. Lecimy dalej. A to powiem wam, wejdę tu w te krzaki. Jeszcze jest trochę za gęsto, powiem wam. Jeszcze bym musiał tak z 2 tygodnie. Jest strasznie gęsto. Tu nic nie widać na oko, no nie? Nic nie ma. No nic. Ale wejdę tutaj tylko na skraj i zobaczymy, jak to tu wygląda. Oby nie było. <laughs> Nie wiem, zaraz się wszystko okaże. Tam jakaś chyba ryba się tąkła. Ale jest fajnie, przyjemnie. Zobaczcie, tu ten las. Zaraz jest u góry. Tu prawdziwki. Wszystko tu rośnie. Piękna jest ta przyroda nasza. No ale te śmieciuchy to są masa, ale nie dość, że na brzegach, no to jeszcze powiem wam, że patrzcie, to jest duży worek. Zobaczcie, to jest ciężkie jak skurczybyk. Tam mam dwie butelki chyba zwrotne, czy trzy puszki. <laughs> Dobra. No to co? Nurkujemy. <laughs> Nurkujemy. Powiem wam. Nurkuję i nurkuję. Jeszcze troszkę i starczy, bo ja będę potem tego nie doniosę wszystkiego. A tu jest tego świństwa, powiem wam. No jest tego. No tak jak wam mówiłem wcześniej. Muszę to wyrzucać. O, żebym rękawiczki nie zgubił. Tam wyrzucam to. Bo mi wyleciała rękawiczka. Tu jest coś u góry jeszcze. Co to tu jest?
Tu jest jakiś... O Boże. A to? Co to jest? Nie wiem. Jakiś haczyk może być, żeby się nie ukuć. Dobra, spróbujemy to jakoś wyrwać to stąd. O lera, ciężko będzie. Dobra, na razie to. My zaraz to odplątamy. A gdzie to jest? Gdzieś mi to uciekło. O, tutaj jest. To zaraz to odplątamy i wyrzucimy to na brzeg. Dobra, urwiemy to razem z tym. I zaraz zobaczymy, co to jest. O, tak to damy. Jeszcze idziemy tu. Ja jeszcze tutaj widziałem tutaj. O. To jeszcze weźmiemy to. Za 2 tygodnie będę musiał gdzieś przyjść. O. Co to za Napoleon? <laughs> Dobra. Tam. Jeszcze tylko tu kawałek zajrzymy. Czegoś nie ma, bo tu już posprzątałem. O, tu jest. Także to weźmiemy jeszcze. I koniec. Bo ja tego nie doniosę. To będzie za ciężkie. A wiecie, jutro też jest dzień. Pojutrze też jest dzień. O, to, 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 to. I jeszcze to. A dobra, to jeszcze. Jeszcze weźmie. To jeszcze weźmie. O Jezus. Ale tu było to. Dobrze, że tej wody nie ma. To przynajmniej można coś tutaj posprzątać. Chyba muszę się jakoś cofnąć. Ja to mam to wyrzucić. Moment. O, tam wyrzucimy. Tak. Tak. Jeszcze to wezmę. I starczy. I pójdziemy tam wzdłuż do jakiegoś pojemnika musimy to wyrzucić. A następnym razem tam dojdę, bo tam na pewno są tam jeszcze butelki. A głowę dam sobie uciąć. <laughs> Spoko. O Boże. Tak. Huh. No i patrzcie. Nic nie było widać, no nie. Uff. A to tyle śmieci. <laughs> A tu tak popatrzeć to. A tu nie ma śmieci przecież. Tu nic nie ma. Tu czyściutko jest. A wam mówiłem. Przyjdzie późna jesień. Jak się wpakuje w te trzciny, to tu będzie ogrom tego. O! Dobra. Już nie wchodzę. Wody nie ma, to dobrze. Bo tak bym nie mógł wejść, bym musiał długie gumowce wziąć. Trochę to poczyścić, ale tylko tak wiecie.
O, nawet takie coś mi do kieszeni weszło. No i co? Co o tym myślicie? Co? Dziękuję wam bardzo za to, że reklamy oglądacie moje u mnie na kanale. Super, ja się cieszę z tego powodu. Serducho dla was, ale to... <laughs> No komentujcie, co to tam będzie. No, bo ja wam mówiłem, że to będzie taka masakra właśnie. Taka porażka. Dobra, segregujemy. Co tam, jakieś dwie, trzy puszki może do tej torby pójdzie. Tam reklamówkę wziąłem. Widzicie, bo ona nie jest dziurawa, ta co tam wisiała na tym drzewie. No to ja ją wykorzystam na śmieci po prostu. No oczywiście, że tak, no a dlaczego nie? Wszystko trzeba wykorzystać. Ja wam to potem pokażę, jak to rozplączę, co to może być. Znaczy ja nie będę wiedział, ale wy myślę, że będziecie wiedzieć. Dobra, jedziemy z tym koksem. <laughs> A już mokry jestem cały. Ares leży na tym deszczu, pokopał trochę w piachu. Ale ja wam powiem, bo to jest jakiś sprzęt kłusowniczy. Czy... O, patrzcie. To jest na wieloryba chyba. Zobacz, jakie to jest wielkie. To... Tu jest drugi hak do tego. Też taki wielki. Patrzcie. Teraz tu jest taka kotwica. Zobaczcie, jakie to jest wielkie. Patrzcie, jaki krętlik wielki tu jest. To jest jakiś od kłusownika jakiegoś. Tak, na ryby. Nie wiem, co to jest. Nie wiem, co to jest. Jakieś sznurki są. Plecionki, czy jak to tam zwał. Ale zobaczcie, jakie te haki są wielkie. Patrzcie, to jest moja rękawica. Patrzcie. To jest na mojej rękawicy. Ja pierdzielę, no naprawdę przecież tu takich ryb nie ma. To na rekiny jakieś, albo no, to jest na jakieś... Patrzcie. To jest jakiś zestaw kłusowniczy. Patrz, jak kłusują, patrzcie. Jakieś kulki. Patrzcie, jak kłusują. Ale ta kotwica też jest wielka. Ogromniasta, ja wiem, że to może nie widać teraz, ale... Ja pierdzielę, no. Patrzcie jaka. Patrzcie, jaki hak. No to jest niemożliwe. Ja to zostawię. Wiecie co, zostawię to będzie dowód w sprawie. Taki zestaw kłusowniczy. To idzie odplątać. Wszystko. O, to idzie wszystko odplątać.
Dobra, to ja to tutaj do puszek wsadzę na razie. No, zestaw kłusowniczy. I to taki ogromny. Ale tytuł taki zrobimy do tego filmu. <laughs> Zastanowimy się. Dobra, idziemy dalej. Powiem wam, że tak, ja już to posprzątałem. Tego prawie nie umiem dźwignąć. Już jest tyle tego. Prawie cały wór, ale jest tyle szkła, że ja pierdzielę, ja nie wiem, czy to niosę. <laughs> Dobra, spróbujemy. Widzimy się może przy pojemnikach. Po drodze jeszcze tam coś może wsadzę. Ale wątpię w to, bo ja nie wiem, czy ja to dodźwignę. Żeby mi się to tylko nie urwało, gdzie nie rozwaliło, naprawdę, bo to jest takie ciężkie, to nie wiem, ile to waży, ale 20 kilo, lepiej. Gdzie tam? 20 kilo to ja na tym paluszku ciągnę. <laughs> Dobra, no żartuję oczywiście, no nie. Lecimy za ryskiem. Ale się rozpadało, wam powiem, niesamowicie. <laughs> Ale ledwo doniosłem jaki cały wór. No normalnie masakra. Powiem wam to, nie wiem, ale to jest, kurde, takiego wora dawno nie miałem. Taki syf. Nie będę już wam pokazywał, bo widzieliście zresztą. Tam jest wszystko. Dobra. Ja pierdzielę. O! I to tu powinno być. A nie praktycznie w wodzie, bo to było praktycznie w wodzie, bo jak była ta woda przyszła tutaj pod brzeg, to to wszystko było w wodzie. Tu może na brzegu wszystko wysprzątane. Fajnie, ale po prostu tam to trzeba wszystko wysprzątać. Tam wszystko do tych trzcin iść, ale ja już nie mam dzisiaj siły i ochoty <laughs> i po prostu jeszcze jest, pada deszcz. Także <clears throat> jeszcze ktoś idzie, jakiś spacerowicz. Tak się wam podobało to, co robię. Ja już idę do samochodu. <laughs> To subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Zostawmy, zobaczymy, co z tym zestawem. <laughs> Będę go miał w domu, jak ktoś będzie chciał coś takiego ode mnie, to nie ma sprawy, mogę przesłać, bo ja tego nie potrzebuję. Ale myślę, że chyba też nikt, bo to jest jakiś kłusowniczy zestaw, tak mi się wydaje. No to papa, serducho dla was. Do następnego.